Po raz trzeci w Sochaczewie, ale pierwszy raz jako głowa polskiego państwa. Prezydent Najjaśniejszej Rzeczypospolitej, pan doktor Andrzej Duda. Witamy serdecznie. Andrzej Duda! Andrzej!
Tutaj u Państwa w Sochaczewie to już trzeci raz. Trzeci raz, jak się z Państwem spotykam na mojej, mogę powiedzieć, prezydenckiej drodze, chociaż te dwa razy wcześniej to była najpierw kampania wyborcza, a potem tak po pierwszej turze jedenastego maja, wtedy jako zwycięzca pierwszej tury. Jeszcze nie wiedzieliśmy, jaki będzie wynik wyborów, ale ten pobyt w Sochaczewie okazał się dla mnie szczęśliwy, więc mam nadzieję, że tak będzie i tym razem. Dziękuję Państwu za obecność. Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję, proszę Państwa. Bardzo dziękuję za to gorące, niezwykle serdeczne, mógłbym śmiało powiedzieć, jak zawsze, przywitanie tutaj w Sochaczewie. Nie wiem, czy Państwo pamiętacie, może nie, ale po tej mojej pierwszej wizycie wtedy zimą, kiedy trwała kampania wyborcza, jeszcze wcale nie tak bardzo rozpędzona, jeszcze taka stosunkowo skromna i zazwyczaj moje spotkania nie były wtedy jeszcze duże. Tutaj po spotkaniu w Sochaczewie pan redaktor Majewski napisał Rzeczypospolitej, że jeżeli kampania Dudy będzie dalej tak wyglądała, to Duda wygra wybory. To właśnie dzięki wam miał to wrażenie. Dziękuję bardzo. Dziękuję też wszystkim z Państwa, którzy na tych poprzednich dwóch spotkaniach ze mną byli. Zdjęcie z tego drugiego, z jedenastego maja, było jednym z najpopularniejszych zdjęć później po kampanii, kiedy, kiedy widać mnie było, jak stoję wraz z Państwem na placu. Jesteśmy razem uśmiechnięci. Cieszę się, bo Potem taka była Polska i taka Polska też jest dzisiaj w bardzo, bardzo wielu jej zakątkach, gdzie w czasie kampanii widziałem tamtej smutne twarze. Bardzo, bardzo się cieszę, proszę Państwa, że nasz kraj przez ten czas zmienił się. W wielu miejscach zmienił się na lepsze. Zmienił się na lepsze także tutaj w Sochaczewie. Wiem, że jest nowa komenda policji, właśnie dopiero co zbudowana. Wiem, że ponad sto trzydzieści milionów zainwestowano w ziemię sochaczewską w przeciągu tych czterech lat.
Gdzie Mieszkania Plus?
Mam nadzieję, że będzie jeszcze wiele, wiele dobrych inwestycji. Szanowni Państwo, cieszę się, że w tej chwili trwa inwestycja w Komendę Straży Pożarnej. Warunki strażaków były tutaj podobno trudne. Mam nadzieję, że teraz będzie im lepiej, że będą mogli spokojniej i w lepszych warunkach realizować swoją służbę. I z tego miejsca wszystkim im dziękuję. Dziękuję również strażakom ochotnikom, bo ich służba jest ogromnie ważna i gdyby nie oni, byłoby wiele nieszczęścia, a dzięki temu, że są, to wiele razy ratują życie, ratują mienie, ratują przed klęskami żywiołowymi, przed pożarami. Dziękuję wszystkim za tę wspaniałą służbę. Mam nadzieję, że przez te ostatnie cztery lata i dalej będziemy realizowali program modernizacji i polskich służb. Myślę tutaj o policji, myślę tutaj właśnie o Straży Pożarnej, myślę tutaj o innych służbach jak Straż Graniczna, tych wszystkich służbach, które odpowiadają za nasze bezpieczeństwo, że będziemy dalej realizowali program modernizacji także i polskiej armii. Sochaczew ma tutaj swoją wielką tradycję. Śmiało można byłoby powiedzieć, tradycję jedną z największych, jakie są na Mazowszu w ogóle, bo przecież miasto, które liczy sobie, no wcześniej jako osada ponad osiemset lat na pewno, bo to przecież tutaj w klasztorze benedyktynów zmarł książę Bolesław Krzywousty w tysiąc sto trzydziestym ósmym roku, jak zanotowały kroniki. Bo przecież tutaj później wydano statuty mazowieckie, bo przecież nie gdzie indziej, tylko właśnie w Sochaczewie na zamku Zawisza Czarny w tysiąc czterysta czternastym roku, dokładnie piętnastego lipca w rocznicę Wielkiej Bitwy Grunwaldzkiej, cztery lata po niej wypowiedział kolejną wojnę zakonowi w imieniu króla Władysława Jagiełły. Sochaczew ma swoją wielką historię. Był jednym z książęcych zamków Mazowsza. Jest miastem, które trwa na tej ziemi nieprzerwanie, mimo różnych trudnych kolei losu, mimo pożarów, Mimo zrujnowania straszliwego w czasie pierwszej wojny światowej, mimo tego, że był ogarnięty przez bitwę nad Bzurą, jedną z największych bitew kampanii wrześniowej tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku i znów dotknięty ruinami. To przecież nie gdzie indziej, tylko u państwa jest wielki cmentarz żołnierzy poległych w tej bitwie, żołnierzy Armii Krajowej, którzy tutaj zginęli na tej ziemi, a przecież z tej ziemi byli, i mieszkańców, których podle pomordowali hitlerowscy Niemcy. Cieszę się, że ten cmentarz jest w ostatnim czasie odnowiony, bo to bardzo ważna pamiątka naszych dziejów i bardzo ważne też świadectwo państwa historii, historii państwa miasta, historii dziejów tej ziemi. To nie kto inny, tylko właśnie stąd pochodzący partyzanci krwawili się w Powstaniu Warszawskim, do którego poszli wesprzeć powstańców. To nie gdzie indziej, tylko tutaj po zajęciu miasta przez Armię Czerwoną, po wypędzeniu stąd Niemców siedemnastego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, już dziewiętnastego stycznia aresztowano polskich oficerów, którzy tutaj w Sochaczewie i w okolicy byli. To są fakty, smutne fakty, które są w pamięci tej ziemi, ale to jest także świadectwo bohaterstwa, bohaterstwa ludzi, którzy tutaj mieszkali, którzy zawsze gotowi byli stawać w obronie ojczyzny. To jest wielkie świadectwo państwa rodzin. To właśnie przez to bohaterstwo i przez tą postawę, nie waham się powiedzieć, przez wieki, w, w herbie miasta dzisiaj wpisany jest rycerz dzierżący miecz, a w herbie powiatu wpisane są dwa miecze, pamiątka bitwy pod Bzur, nad Bzurą. Pamięci tych wszystkich, którzy tu walczyli, pamięci tych wszystkich, którzy tu polegli za wolną Polskę. To jest państwa wielka tradycja, wielka tradycja Sochaczewa, wielka tradycja tej ziemi, wielka tradycja państwa rodzin, której składam najwyższe wyrazy szacunku. Tej wielkiej patriotycznej postawy, która tutaj zawsze była, którą zawsze prezentowali mieszkańcy Sochaczewa. Ogromnie za nią dziękuję. Ale dziś, proszę Państwa, także dzięki tamtym dziejom żyjemy w wolnej, suwerennej, prawdziwie niepodległej Polsce już od ponad trzydziestu lat. I dzisiaj na naszych barkach spoczywa odpowiedzialność za to, jaką Polskę będą miały następne pokolenia, jak ci nasi wspaniali tutaj Młodzi Polacy, z którymi przywitałem się zaraz po wejściu do sali, a którzy, cieszę się ogromnie, że są tutaj obecni, mogą słyszeć moje słowa i mogą być razem z nami, widząc ważny dla Polski moment, dlatego że każde wybory, a ta kampania je poprzedza, są ważnym dla Polski momentem, dlatego że one decydują także i o przyszłości kraju. Jaka ta przyszłość będzie? W tym wypadku zadajemy sobie pytanie, czy nadal będzie trwała sprawnie i rzetelnie robiona modernizacja państwa? Czy nadal będzie trwało jego wzmacnianie? Czy nadal będzie trwało wzmacnianie także polskiej gospodarki, wzmacnianie polskiego biznesu, wzmacnianie i ochrona polskiej własności? Czy ten, czy ta polityka nadal będzie kontynuowana? Takie pytanie zadajemy sobie w trakcie tej kampanii wyborczej i takie pytanie w trakcie tej kampanii prezydenckiej każdy z moich rodaków, także tutaj w Sochaczewie, powinien sobie zadać. Szanowni Państwo, Szanowni Państwo, ten czas, ten czas, który za nami, to nie tylko czas realizacji wielu najważniejszych zobowiązań wyborczych. To nie tylko czas, w którym, tak jak obiecywałem, został obniżony, podwyższony wcześniej przez Donalda Tuska i jego współpracowników, dzisiaj też i kandydatów w wyborach prezydenckich wiek emerytalny. Obniżony został wiek emerytalny, którego podwyższenie było wcześniej związane z protestami ludzi z całej Polski. Kiedy trwała tamta kampania wyborcza, wszędzie ode mnie żądano obniżenia wieku emerytalnego. To był podstawowy postulat. Oponenci polityczni mówili, tego się nie da zrobić. Okazało się, że dało się, trwa i jakoś się nie zawalił ani system emerytalny, ani polska gospodarka. Jak się chce, to się da. Miało się, miało się nie dać wypłacić pięćset plus. Miało się nie dać wypłacić pięćset plus, nawet jak na początku to zrobiliśmy, poczynając od drugiego dziecka w rodzinie. Okazało się, że nie tylko dało się wypłacić pięćset plus, ale można jeszcze było je zmienić tak, że teraz każde dziecko w rodzinie te pięćset plus otrzymuje. Dało się, dało się. Mimo że ci, co dzisiaj kandydują, niektórzy w wyborach prezydenckich mówili, że się nie da. Szanowni Państwo, dało się odkupić polskie przedsiębiorstwa, dało się odkupić polskie banki, dało się z obcych rąk, od obcego kapitału, tak żeby zwiększyć udział polskiego kapitału w sektorze bankowym. Dało się? Tak, dało się, jest to możliwe. To zwiększyło bezpieczeństwo naszego kraju, zwiększyło bezpieczeństwo finansowe, zwiększyło także bezpieczeństwo gospodarcze.
Lot, który za czasów poprzednich władz słusznie minionych, mam nadzieję, że już nie wrócą, miał być sprzedawany, był nierentowny, nie opłaca się, nie opłaca się. Dzisiaj ten sam LOT kupuje niemiecką linię lotniczą, która jest druga takiej, drugiej takiej wielkości jak on sam. Kupuje i będziemy mieli potężne linie lotnicze. Daje się zrobić, daje się. Mam nadzieję, mam nadzieję, że niedługo kolejne wielkie przedsięwzięcia gospodarcze będą zasilały polską właśnie gospodarkę. Nasz kraj. Oczywiście wiele jeszcze zadań przed nami, ale są takie, które są bardzo ważne i udaje się je spełnić. W zeszłym roku wypłaciliśmy emerytom i rencistom trzynastą emeryturę i rentę. Mówiono, nie da się, gospodarka się zawali, jedenaście miliardów. Dało się. To była wielka prośba tego środowiska, dziesięciu milionów Polaków, którzy są dzisiaj na emeryturach i na rentach. Wielu ludzi mi o tym mówiło. Cieszę się, że pomogliście, że wypłaciliście naszym wnukom pięćset plus. Dobrze, że te pieniądze dostają, to pomaga im żyć, to poprawiło życie naszych dzieci, ale prosimy was, pamiętajcie też o nas, myśmy całe życie przepracowali. Dlatego ta trzynasta emerytura była pierwszy raz, ostrożnie, wypłaciliśmy ją na próbę, żeby zobaczyć, czy coś się nie pogorszy. Udało się, wszystko przeprowadziliśmy dobrze. Dzisiaj podpisałem ustawę. Trzynasta emerytura będzie wypłacana od tej pory co roku. To zatwierdzone. Będzie trzynasta emerytura w wysokości najniższej emerytury na, na pierwszy dzień marca danego roku. W tym roku to jest tysiąc dwieście złotych brutto, czyli prawie tysiąc złotych netto. To jest w tym roku najniższa emerytura, dlatego że została ona podniesiona o sto złotych w tym roku. Waloryzacja objęła najniższą emeryturę kwotą sto złotych. Przygotowaliśmy kolejną uczciwą i porządną waloryzację emerytur. Najmniejsza kwota, o jaką emerytury i renty będą waloryzowane, to jest siedemdziesiąt złotych w emeryturach, a przy rentach ci, którzy nie, ma, nie, ma, nie mają całkowitej niezdolności do pracy, będą najniższą, najniższe pod, najniższą podwyżkę będą mieli pięćdziesiąt dwa złote pięćdziesiąt groszy. To nie jest, proszę Państwa, osiem złotych, to nie jest dwadzieścia złotych, to nie jest trzy złote jak dawniej. To jest waloryzacja, którą chcieliśmy, żeby polscy emeryci i renciści odczuli w swoich portfelach. Mam nadzieję, że niedługo otrzymacie Państwo, mówię do naszych seniorów, mówię do rencistów, tą trzynastą emeryturę tak ważną. Cieszę się ogromnie, że pan premier, tak jak ustaliliśmy, dzisiaj przyjął razem z rządem projekt czternastej emerytury w przyszłym roku. Znów na próbę.
Zobaczymy, jak będzie sytuacja wyglądała. Trzynasta będzie na pewno, czternastą przyjęli, też będzie na pewno. Wypłacą ją, dlatego że taka była dzisiaj decyzja rządu. Mam nadzieję, że zaakceptuje tą decyzję, tą ustawę parlament i mam nadzieję, że będę mógł ją spokojnie podpisać. I mam nadzieję, że nie będzie tak jak w przypadku tej trzynastej emerytury, gdzie w Senacie wprowadzono takie poprawki, żeby nie można było jej wypłacić. Dziękuję posłom, że odrzucili te, te niedobre zmiany. Chcę, żeby było budowane uczciwe państwo. Uczciwe państwo, które pamięta o każdym obywatelu, także właśnie o emerycie i renciście. Państwo, w którym jest prawdziwa społeczna gospodarka rynkowa, bo wcześniej to była tylko deklaracja w polskiej konstytucji. Nie było prawdziwej społecznej gospodarki rynkowej. Dzięki pięćset plus, dzięki trzynastej emeryturze, dzięki, mam nadzieję, też czternastej emeryturze, dzięki wszystkim świadczeniom, które dzisiaj są realizowane dla polskiej rodziny, także trzysta plus i inne programy, dzięki wszystkim programom dla seniorów, które są realizowane, jak choćby leki dla seniorów siedemdziesiąt pięć plus i inne programy, jak mam nadzieję również stworzenie specjalnej formuły ochrony zdrowia dla seniorów siedemdziesiąt pięć plus, jak te wszystkie działania, jak także Narodowa Strategia Onkologiczna. Polska staje się państwem prawdziwie sprawiedliwym, państwie, w którym uczciwie dzielony jest dochód, który to państwo ma. Jest uczciwie dzielony, bo przede wszystkim zatrzymaliśmy kradzież V A T u. Byliśmy okradani z V A T u. To właśnie z tych pieniędzy, które dzisiaj odbieramy złodziejom, daje się wypłacić te wszystkie świadczenia. Odbieramy, bo nie mogą już kraść. Chciałbym, żeby ta polityka była nadal realizowana, bo Polska potrzebuje jeszcze zmian w wielu obszarach. A przede wszystkim w Polsce muszą być utrzymane te zmiany, które już zostały wprowadzone. Żeby były wypłacane i pięćset plus, i wszystkie inne świadczenia dalej przez następne lata. Żeby polska rodzina mogła żyć spokojnie, żeby był też spokój w polityce, żeby nie było walk, kłótni pomiędzy prezydentem, rządem, parlamentem. Potrzebny jest spokój i potrzebne jest współdziałanie w ważnych, a dobrych dla Polaków sprawach. Ja zobowiązywałem się, że będę realizował te zmiany, które przynoszą korzyść Polakom, a jeżeli uznam, że coś jest niekorzystne dla Polaków, że jest niekorzystne dla polskiego państwa, to będę to jako prezydent odważnie zatrzymywał. I robiłem to, proszę Państwa, przez ostatnie cztery lata. Nie zawsze zadowoleni z tego byli moi dawni koledzy z partii.
Do której kiedyś należałem i która dzisiaj wspiera mnie w wyborach. Ale potem mi podziękowali i powiedzieli, myliliśmy się. Myliliśmy się, to ty miałeś rację, to nie były zmiany dobre dla Polski. Dziękujemy ci, że je zatrzymałeś. Bo to są uczciwi ludzie. Czasem się ktoś pomyli, czasem może się ktoś zapędzić. Czasem są emocje, czasem jest zła decyzja. Jest potrzebny prezydent, który będzie patrzył na to spokojnie, ale będzie zwolennikiem tych dobrych dla polskiego społeczeństwa zmian, tych zmian, które będą powodowały, że ludziom będzie się żyło coraz lepiej, że będą się czuli upodmiotowieni, że będą czuli, że pamięta się o nich, o ich ważnych sprawach. I chociaż może nie tak szybko, jakby chcieli, bo przecież nie wszystko da się naraz zrobić, ale że Polska jest zmieniana na lepsze i że na lepsze zmienia się ich rzeczywistość, że żyją spokojniej, że żyją bezpieczniej, a Polska w tym właśnie kierunku się zmieni. Ja bym chciał, proszę Państwa, na zakończenie mojej prezydenckiej służby móc usłyszeć od zwykłej polskiej rodziny, że żyje im się lepiej niż wtedy, kiedy zaczynałem. To jest moje największe marzenie i to był tak naprawdę mój jedyny cel, bo to lepiej ma bardzo, bardzo, bardzo wiele znaczeń. Lepiej znaczy bezpieczniej, lepiej znaczy spokojniej, lepiej znaczy dostatniej, lepiej znaczy bez troski o dzieci, że nam wyjadą, bo będą musiały, bo będą musiały jechać za chlebem, bo tu nie będzie pracy. Praca jest. Jest możliwość kształcenia się. Jest możliwość wyboru swojej życiowej drogi. Chciałbym, żeby taka właśnie Polska była i żeby nadal w tym kierunku się rozwijała. Chciałbym, żeby chroniona była polska ziemia. Chciałbym, żeby dobrze funkcjonowały i rozwijały się polskie lasy. Chciałbym, żeby dobrze funkcjonowały polskie przedsiębiorstwa. Chciałbym, żebyśmy mieli silną armię i byli silną częścią Sojuszu Północnoatlantyckiego. Mam nadzieję, że kiedyś nie będzie potrzebna nam stała obecność wojsk Sojuszu Północnoatlantyckiego w naszym kraju po to, żeby wzmacniać nasze bezpieczeństwo, bo sami będziemy wystarczająco silni, żeby się obronić przed każdym. Jak mówił kiedyś pan prezydent profesor Lech Kaczyński, żeby Polska była państwem, które jest w stanie obronić słabszych i nie musi bać się silnych. Realizujemy to jego wielkie marzenie i tą jego postawę. Chcę, żeby były realizowane nadal. Wielu ludziom się to nie podoba, bo wielu ludzi też i, proszę Państwa, straciło. Stracili niektórzy swoje przywileje, zwłaszcza te emerytalne, przez to, że służyli poprzedniemu ustrojowi, a często znęcali się nad swoimi rodakami. Stracili swoje przywileje emerytalne. Przywileje, bo nie odebrano im emerytur. Mają średnią, przeciętną emeryturę, taką jak ma zwykły Polak. Nie podoba im się dzisiaj to i protestują, zwalczają na każdym kroku i mnie, i obecnie rządzących.
Ale Polska zmienia się na lepsze dla państwa właśnie, dla tych, którzy żyli uczciwie, dla tych, którzy zawsze oczekiwali tego, że Polska będzie państwem sprawiedliwym i nie mieli takich nieusprawiedliwionych przywilejów. Czas nieusprawiedliwionych przywilejów w uczciwym państwie musi przeminąć, a Polska chce, żeby była właśnie uczciwym, sprawiedliwym państwem, państwem solidaryzmu społecznego. To jest niesłychanie ważne. Takiej Polski potrzebujemy. Tak, w Polsce trzeba dokończyć naprawę wymiaru sprawiedliwości. Tak, w Polsce trzeba dokończyć jeszcze naprawę w bardzo wielu obszarach.
Zacząć.
W Polsce trzeba jeszcze rozbudować infrastrukturę. W Polsce trzeba jeszcze wiele naprawić. Ale wierzę w to, że spokojnie działając ramię w ramię zdołamy to zrealizować. Że zdołamy to zrealizować dzięki właśnie uczciwej polityce. Dzięki też takiej polityce, która będzie opierała się wszelkiego rodzaju tego typu żądaniom nieusprawiedliwionych przywilejów. Niesprawiedliwych, nieuczciwie zdobytych przywilejów nie będzie, bo nie ma ich nigdzie w uczciwym państwie. A ja chcę, żeby Polska była uczciwym państwem. Proszę Państwa o pomoc. Proszę Państwa o pomoc. Proszę Państwa o pomoc, bo jest mi ogromnie potrzebne Państwa wsparcie w tej kampanii. Chcę, żebyśmy zwyciężyli w tych wyborach, bo nikt nie wygrywa wyborów sam.
Wpłacić trzeba.
Nikt nie wygrywa wyborów sam. Wygrywają wszyscy. Proszę się nie martwić. Polskie mienie i polska własność jest bezpieczna. Nikt nie pozwoli jej Polakom odebrać, tak jak zablokowaliśmy nieuczciwy wykup polskiej ziemi.
Ta. Sprzedana.
Nie dopuścimy do tego, aby jakiekolwiek nieusprawiedliwione roszczenia nieuczciwe, które nie mają miejsca nigdzie na świecie i w żadnym innym na świecie systemie prawnym, nagle nie wiadomo jak w Polsce były realizowane. Proszę być spokojnym. Nigdy, dopóki ja jestem prezydentem Rzeczypospolitej, na to nie pozwolę.
Już są.
Tak samo jak nigdy nie pozwolę, tak samo jak nigdy nie pozwolę, żeby państwu odebrano to, co otrzymaliście za moim podpisem. Trzynastą emeryturę, mam nadzieję, że w przyszłości też i czternastą, pięćset plus, trzysta plus i wszystkie inne świadczenia, które podpisałem w przekonaniu, że służy to Polakom. Wiek emerytalny to są wszystko te kwestie, które ja gwarantowałem moim podpisem i dopóki jestem prezydentem Rzeczypospolitej, gwarantuję Państwu, że nie pozwolę ich cofnąć.
Dziękuję Państwu za wsparcie, dziękuję Państwu za często bardzo zdecydowaną, ale jednak spokojną postawę. O taką też postawę proszę. Prowadźmy tą kampanię spokojnie i z godnością. Proszę Państwa o wsparcie w tej kampanii, bo jest mi ono bardzo potrzebne. Proszę, rozmawiajcie z rodzinami, rozmawiajcie z sąsiadami, rozmawiajcie z przyjaciółmi, spokojnie, rzeczowo przekonujcie, z uśmiechem na twarzy, życzliwie. Wierzę w to, że Polskę będziemy mogli dalej zmieniać na lepsze. Proszę Państwa o głos w wyborach. Mobilizujcie, żeby ta frekwencja była jak największa, żeby jak najwięcej naszych rodaków do wyborów poszło. Wierzę w to, że będziemy mieli lepszą Polskę. Niech żyje Polska! Niech żyje piękny Sochaczew w pięknej Polsce!